Doznania, cykl 97. Szumy. Noise. Podejmując wciąż działania w wyobraźni dokształcania, podejmując różne kroki, które wiodą w stan sprzeczności, podejmując wciąż mediacje z różnych stron bądź orientacje. Ciężko jest tak tkwić w tym stanie, gdy wciąż słyszysz zakłócanie, różne trzaski i skrzypienia przerywają twe pragnienia. Łączność jest wciąż zakłócana w mowie życia, w mowie ciała. Ciężko nieraz wgryźć się w czasie, by ponownie zdobyć blaski. Nieraz w życiu też tak bywa, że coś kończysz, coś zaczynasz, ciągle biegniesz nieprzerwanie ku marzeniom ukochanym. Ciągle starasz się być wielki, w swoim światku wciąż ponętny. Nieraz boisz się przyszłości, chowasz głowę w blasku nocy. Nieraz idziesz bardzo pewnie, stawiasz kroki bardzo gniewnie, choć przed sobą masz bariery, różne mosty i stopery, to wciąż wierzysz, bądź się starasz, by komunikacja trwała. Zakłócenia są dość mocne w twoich myślach, szerokości, w twym obrazie i słyszeniu, ciągłe szumy w podłączeniu. Problem bywa i jest stały, tak jak świat i ideały. Coś zakłóca połączenie, różne fale i sprzężenie, tak jak szumy z otoczenia przerywają ciąg myślenia. Szumy w głowie, szumy w życiu przeszkadzają ci w zdobyciu różnych stopni znajomości, uzyskania swej pewności. Połączenie jest wadliwe, ciągle trzeszczy i się grzeje, wciąż zanika i upada. Brak łączności to jest wada. Problem dziwny, lecz prawdziwy. W związkach ludzkich uciążliwy, dość praktyczny, namacalny, odczuwalny, powtarzalny. Łączność stale podupada. Sygnał Morsa wciąż przepada. Nie dochodzi wciąż do źródła, zawsze ginie w związkach jutra. Zrozumienie wciąż nadaje, lecz szum znowu nie przestaje i w relacjach pozostaje. Spięcia szumów rezonują, lecz odwrotnie oddziałują. I tak ciągle coś zakłóca, coś lub ktoś zawsze dokucza. Czy to problem, czy błahostka? Szumy zawsze chcą się wtrącać, psuć twą łączność w różnych związkach.